Cześć kochani, dzień dobry, zapraszam na kolejny film z serii A B C A G D. Tym razem porozmawiamy sobie o zmywarce. E, zmywarka to sprzęt, który ułatwia życie z pewnością większości osób i większość osób pewnie już, jeżeli ma tą zmywarkę, nie wyobraża sobie bez niej życia. Tak więc jeśli oglądacie ten film, to z pewnością chcecie się dowiedzieć, jaki sprzęt wybrać, żeby dobrze trafić. Pierwszą rzeczą, o której musicie, mm, oczywiście zadecydować, jest to, czy sprzęt będzie do zabudowy, czy będzie wolno stojący. Ja jestem ogromną fanką sprzętów do zabudowy. Jeżeli mam możliwość schowania wszelkich, e, rzeczy, które niekoniecznie w mojej opinii pięknie się prezentują, to jak najbardziej jestem za. E, w swoim domu bardzo chciałabym mieć właśnie zmywarkę do zabudowy, lodówkę do zabudowy, e, piekarnik pod płytą indukcyjną, aby nie rzucał się aż tak bardzo w oczy. Ja wolę bardzo, mm, taki minimalistyczny styl, natomiast wiem, że są osoby, którym absolutnie nie przeszkadza to, że ten sprzęt będzie na zewnątrz, a wręcz im się podoba, więc jak najbardziej też szanuję takie rozwiązania. E, jeśli chodzi o, mm, zmywarki do zabudowy, to tutaj w głównej mierze będziemy dzisiaj o nich rozmawiać. Natomiast jeśli chodzi o, e, zmywarki wolno stojące, no to wiadomo, tutaj, e, m, funkcje i parametry będą bardzo, bardzo podobne. Początkowo oczywiście musimy zdecydować, a w zasadzie mm, pewnie jesteśmy już zmuszeni do wyboru danego wymiaru. Najczęściej są to zmywarki czterdzieści pięć centymetrów bądź sześćdziesiąt centymetrów. Jeden komplet w rozumieniu producentów to jest zazwyczaj, e, jeden duży talerz, jeden mały talerz, jeden głęboki talerz, e, kubek bądź filiżanka, e, szklanka bądź kieliszek i zestaw sztućców. To jest jeden komplet i przykładowo dla zmywarki, e, sześćdziesiąt centymetrów, e, może się różnić ilość kompletów od ośmiu, a nawet do szesnastu, czyli tak naprawdę możemy podwoić ilość kompletów w danej zmywarce. Wszystko to zależy od tego, w jaki sposób jest ona zorganizowana wewnątrz i jakie ma też grube ściany. Oczywiście pewnie każdy, kupując zmywarkę, chce, aby tych kompletów zmieściło się jak najwięcej, z racji tego, że po prostu będziemy mieli możliwość załadowania większej ilości, mm, naczyń. E, no ja myślę, że dla takiej standardowej rodziny dwa plus dwa, mm, dwa plus jeden, e, dwa plus trzy, taka jedna zmywarka dziennie raczej jest zawsze wstawiana. E, wiadomo, dla osób, które mieszkają same, czy tam są w dwójkę, może co dwa dni, ale to też zależy, czy, mm, jemy w domu, czy na mieście, wiadomo. Natomiast, e, jest coś takiego też jak połowa załadunku. Mm, jest to funkcja, która pozwala na ekonomiczne przeprowadzenie cyklu, e, zmywania. W momencie, kiedy mamy niepełen załadunek, nie mamy całej zmywarki zapełnionej, mm, tutaj w tym momencie zmywarka dostosowuje ilość wody, też zużywa mniej prądu w takim przypadku, więc myślę, że jest to funkcja, na którą warto zwrócić uwagę.
e, ponieważ czasami nie zawsze załadujemy tą zmywarkę do końca, z niej już zdążą się wydobywać jakieś nieprzyjemne zapachy, więc warto taką zmywarkę nastawić i po prostu zażegnać się z nieprzyjemnym tematem. No i taka funkcja właśnie nam na to pozwala przy zachowaniu ekonomiczności. Jeśli o ekonomiczności mowa, no to z pewnością tutaj większość osób zwróci uwagę na klasę energetyczną, jak to jest przy każdym sprzęcie tego typu. Natomiast tutaj w przypadku zmywarki czy też pralki warto zwrócić uwagę na ilość wody zużytej podczas jednego cyklu. Mm, tutaj te rozbieżności są dos-, dosyć spore. Czasami jest tak, że zmywarka może zużyć i cztery litry wody na jednym cyklu zmywania więcej aniżeli druga. E, no wydaje się to może niezbyt dużo, jeżeli przeliczymy to na jeden cykl, natomiast w skali miesiąca czy roku jest tego naprawdę sporo i koszty już są też dosyć spore, więc to jest parametr, na który na pewno warto zwrócić uwagę. Aktualnie bardzo często zmywarki montujemy w aneksach kuchennych, e, mamy połączone wyspy z salonem, czy też kuchnia po prostu jest gdzieś bliżej strefy dziennej, czy jakiegoś pokoju, z którego korzystamy na co dzień. Więc uważam, że warto, naprawdę warto zwrócić uwagę na to, jak głośno chodzi, e, zmywarka. Tutaj zależy to od, oczywiście od ilości decybeli. E, każda zmywarka powinna ilość decybeli mieć określoną, więc, e, tutaj, e, w granicach czterdziestu to już będzie taka zmywarka, gdzie słychać ją, ale naprawdę nie przeszkadza to w zupełności. E, poniżej czterdziestu to już naprawdę jest super wynik i jest on dosyć rzadki, natomiast bliżej pięćdziesięciu to jest już sprzęt, który jest naprawdę bardzo głośny i na pewno będzie nam przeszkadzał po prostu. W momencie, kiedy nastawimy zmywarkę wieczorem, będziemy chcieli pójść spać, myślę, że zdecydowanie będzie ją po prostu słychać. Na poziom hałasu wpływa silnik. Silnik, który mm, sprawia, że urządzenie pracuje ciszej. Jest to silnik inwertorowy. I ja tutaj naprawdę po raz kolejny się powtórzę, że warto, naprawdę warto w niego zainwestować. Te sprzęty zazwyczaj są troszeczkę droższe niż bez silnika inwerterowego, natomiast te sprzęty są znacznie trwalsze i pracują ciszej. Po raz kolejny polecam silnik inwerterowy. Jeśli chodzi o taki parametr, który wpływa gdzieś tam na nasze bezpieczeństwo, a w zasadzie bezpieczeństwo naszego mieszkania, to jest zabezpieczenie przed zalaniem. Ja również zawsze o tym mówię, żeby zwrócić na to uwagę, z racji tego, że nigdy nie wiadomo, kiedy nam się coś przytrafi, a ta funkcja po prostu automatycznie odetnie dopływ wody, no i uniemożliwi zalanie mieszkania czy sąsiada na dole i na pewno, jeżeli już coś takiego by się wydarzyło, to ta funkcja będzie idealnym rozwiązaniem. No dobrze, więc teraz możemy przejść do szczegółów. Jeżeli już wybierzecie zmywarkę do zabudowy, macie możliwość wyboru panelu ukrytego bądź zewnętrznego.
Ja oczywiście jestem fanką paneli ukrytych, to co jest wszystko schowane, to jest dla mnie najpiękniejsze. Natomiast niektórzy wolą, żeby te przyciski jednak były na zewnątrz, wtedy mają lepszą widoczność. Bardzo często też wtedy te wyświetlacze są większe, może dla niektórych wygląda to bardziej nowocześnie, więc tutaj mamy też taki panel do wyboru. Uważam, że panel dotykowy nie jest rzeczą wygodną w zmywarkach. Niejednokrotnie miałam okazję używać takich paneli i w momencie naciskania nie zawsze on dobrze reagował, często gęsto trzeba było gdzieś tam mocniej przycisnąć, więc tutaj akurat nie wykluczam tego, że naszym wyborem będzie zmywarka z fizycznymi przyciskami, więc może też warto zwrócić na to uwagę. Jeśli chodzi o elementy, które są wewnątrz zmywarki, uważam, że są niesamowicie istotne. E, moim wyborem na pewno będzie zmywarka z trzecią szufladą. Jest to trzecia szuflada na samej górze wysuwana na sztućce, która sprawia, że na dole w koszu mamy więcej miejsca. Sprawia, że nie musimy się za każdym razem schylać, kiedy chcemy wrzucić jedną łyżeczkę po kawie. E, tylko wysuwamy kosz z góry, no i tam możemy poukładać wszelkie sztućce, noże czy jakieś łyżki, e, dzięki czemu moim zdaniem jest lepiej zorganizowana ta przestrzeń po prostu wewnątrz zmywarki. Takim też elementem, który pozwoli na zorganizowanie tej przestrzeni i lepsze wykorzystanie, jest to, aby w momencie układania była możliwość składania tych bolców, które wystają na talerze, czy to na, te, czy to na szklanki, przez co będziemy mogli wsadzić jakąś większą miskę, czy też większy garnek, czy też naczynie o po prostu innym kształcie. Takim dodatkowym elementem, który również ułatwi organizację tej przestrzeni wewnątrz, są uchwyty na kieliszki, dzięki czemu nie będziemy się musieli obawiać o to, że te kieliszki podczas cyklu zmywania nam się potłuką. Ja zawsze się bałam tego robić, natomiast no, są teraz takie zmywarki, które właśnie mm, pozwalają na spokojnie zorganizować tę przestrzeń tak, że nic się o nic nie obija, no i z łatwością możemy e, pozmywać nawet kieliszki z delikatnego szkła. Funkcja dotycząca wygody podczas załadunku czy też rozładunku zmywarki jest to funkcja o nazwie Comfort Lift, która pozwala na pociągnięcie dolnego kosza i wyciągnięcie go do góry na jakąś tam dowolną w miarę możliwości wysokość. Uważam, że jest to rewelacyjne rozwiązanie, które, za które na pewno podziękują nam nasze plecy.
Te zmywarki z tą funkcją są dość drogie, ponieważ na pewno wymagają one jakiegoś dodatkowego mechanizmu, który jest pewnie bardziej wzmocniony niż zwykłe rolki, po których po prostu e, zasuwa szuflada. E, więc te zmywarki są droższe, natomiast uważam, że naprawdę warto. E, tyle, ile się schylamy w ciągu dnia, tyle, ile gdzieś tam nasze plecy dostają przy pracy biurowej, czy też przy pracy fizycznej, no to naprawdę, jeżeli możemy to sobie e, ułatwić, jeżeli mamy gdzieś możliwość ograniczenia schylania się, no to ja jestem jak najbardziej za tym. Ta funkcja na pewno też będzie świetna dla starszych osób, które gdzieś tam nie mogą się schylać, więc na pewno jest ona godna uwagi. To absolutnie nie jest film sponsorowany, natomiast tutaj akurat również marka Electrolux wprowadziła tak zwaną funkcję Quick Select, która pozwala na wybranie czasu, jaki nas interesuje podczas ustawiania programu, czyli na przykład dwie godziny. I w tym momencie zmywarka automatycznie dostosowuje program tak, aby te naczynia były optymalnie umyte i żeby było z nimi wszystko w porządku. Uważam, że jest to świetna funkcja, kiedy chcemy przykładowo za dwie godziny mieć gotowe naczynia do użycia przed jakąś ważną uroczystością. Możemy sobie po prostu zaplanować ten czas. To, na co na pewno warto zwrócić uwagę podczas wyboru zmywarki, to są odpowiednie natryski. Z racji tego, że bardzo często się zdarza, że ramiona, które wtryskują wodę, są dość małe, bądź nie docierają do każdego zakamarka po prostu zmywarki, przez co nie wszystkie naczynia są dobrze domyte. No i tutaj też warto zwrócić na to uwagę, żeby te ramiona były dość szerokie, żeby one były na całej zmywarce i żeby po prostu to działało. Tutaj też są takie rozwiązania jak ramiona z taką dodatkową dyszą, która się po prostu kręci i dociera do każdego elementu zmywarki. Kolejną funkcją, która moim zdaniem jest dość fajna, jest to funkcja automatycznego otwierania się zmywarki. Jest ona zazwyczaj nazywana u producentów Air Dry. Ta funkcja przyspiesza proces suszenia naczyń w sposób ekonomiczny, z racji tego, że ona automatycznie, samoistnie po zakończonym cyklu zmywania się otwiera. No i oczywiście wtedy wylatuje para, jest cyrkulacja powietrza, te naczynia zdecydowanie szybciej po prostu są suche niż jakby to było wewnątrz zmywarki. No i też, tak jak wspomniałam, jest to bardziej ekonomiczne rozwiązanie z racji tego, że nie zużywamy dodatkowego prądu na osuszanie tych naczyń, tylko dzieje się to w sposób naturalny. Tutaj producenci bardzo często zaznaczają, że blaty i fronty nie ulegną uszkodzeniu przez tą funkcję. Wiadomo, że taki dosyć mocny wyrzut pary może jednak spowodować, że jakaś okleina odejdzie i takie e, opinie też niestety się pojawiają wśród konsumentów, więc tutaj mm, szczerze mówiąc radziłabym jednak zwrócić na to uwagę. E, Jeżeli macie wątpliwej jakości okleinę na blacie, bądź gdzieś się wydarzyło tak, że ona jest uszkodzona, no nie radziłabym raczej brać zmywarki z tą funkcją, bądź po prostu bym ją w zmywarce wyłączyła, jeżeli macie takową. No bo jednak może to spowodować jakieś szkody na, na okleinie. Jeżeli macie blat kamienny, no to myślę, że tutaj absolutnie nic złego nie powinno się dziać. Fajnie też jest zwrócić uwagę na to, aby kosze były regulowane, przez co w momencie, kiedy chcemy wstawić jakieś wyższe naczynie, czy to na dolny, czy to na górny kosz, mamy możliwość regulacji. Szczególnie istotne jest to właśnie przy górnym koszu, żeby móc go delikatnie obniżyć, ewentualnie podwyższyć, aby mieć pełną dowolność podczas właśnie układania tych naczyń wewnątrz zmywarki. Kolejną funkcją, która może się przydać wielu osobom, jest opóźnienie startu mm, zmywania. Moim zdaniem jest to super opcja na przykład na włączenie zmywarki wieczorem, kiedy już idziemy spać i niekoniecznie chcemy ją nastawiać na noc z racji tego, że jednak gdzieś tam jesteśmy uczuleni na ten dźwięk i nie chcemy, aby chodziła w nocy. Więc opóźniamy start przykładowo o osiem do dziesięciu godzin, tyle ile trwa nasz sen. Ta zmywarka uruchamia się dopiero rano, nikomu nie przeszkadza, bo przykładowo nie ma nas wtedy w domu, albo po prostu prowadzimy jakieś czynności domowe i ona się włącza rano, nikomu nie przeszkadzając. Uważam, że jest to rewelacyjna opcja i na pewno jeżeli ktoś ją ma, to znajdzie momenty, kiedy fajnie byłoby z tej funkcji po prostu skorzystać. Bardzo często zdarzało się, że klienci, którzy szukali zmywarki, pytali mnie, czy zmywarka ma możliwość podłączenia do wody ciepłej. E, niestety nie wszystkie zmywarki mają tą funkcję, e, więc jeżeli Wam na tym zależy, no to na pewno też warto zwrócić na to uwagę w specyfikacji technicznej. Podłączenie do ciepłej wody ma zastosowanie w momencie, kiedy korzystacie na przykład z solarów em, albo na przykład pompy ciepła, no i chcecie, aby ta ciepła woda była wykorzystana po prostu na bieżąco do zmywarki. Ograniczy to zużycie prądu w momencie, kiedy uruchamiamy zmywarkę, nie będzie uruchamiać się grzałka, żeby nagrzać tą wodę, tylko po prostu ciepła woda zostanie wykorzystana z zasobnika, który po prostu już macie. Tutaj też warto zwrócić uwagę na to, w jakim przedziale zmywarka może pobierać tą wodę, w jakim przedziale ciepła. Tam zazwyczaj są podane przedziały od tylu do tylu stopni, nie więcej, nie mniej, to znaczy mniej można, no wtedy sobie ona ją dogrzeje grzałką, natomiast nie więcej, no bo mogą się zadziać jakieś nieprzyjemne rzeczy. To, na co warto też zwrócić uwagę, jeśli chodzi o zmywarki do zabudowy, to jest rodzaj zawiasów.
Tutaj już tak naprawdę od Was albo w zasadzie od rodzaju Waszych szafek zależy, jakie te zawiasy chcecie mieć, bo można zmywarkę zamontować na sztywno, wtedy front jest po prostu do niej no, przyczepiony i jest delikatnie krótszy na dole, żeby mogła po prostu się otworzyć, ale są też takie zawiasy ślizgowe, gdzie na szynie ta zmywarka w momencie, kiedy jest otwierana, to front po prostu sobie jeździ i delikatnie się przesuwa. Tutaj zależy od szafek, wiem, że IKEA na przykład mm, musi mieć specjalne zawiasy, wiem, że zmywarki na pewno Electroluxa, A E G i chyba Whirlpoola są ok do um, szafek IKEA. Natomiast jeśli chodzi o inne marki, to tutaj nie mam pewności, także nie będę wprowadzać w błąd. Bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o trwałość zmywarki, jest to, z jakiego mm, tworzywa zostało wykonane dno zmywarki. No i tutaj dno może być wykonane albo ze stali nierdzewnej, albo z plastiku. I każde z tego tworzywa ma jakieś tam swoje plusy i minusy. Jeśli chodzi o stal nierdzewną, to jej największym minusem jest to, że jest ona po prostu podatna na korozję. Więc jeżeli mamy zmywarkę ze stali, to konieczną koniecznością jest to, aby uzupełniać tam sól, aby do tej korozji po prostu nie doszło. Natomiast ma ona więcej plusów, ponieważ sprawia, że w zmywarce nie pojawiają się nieprzyjemne zapachy, bądź są one niwelowane, a w zasadzie przez to dno nie są one kumulowane w tej zmywarce w tak mocny sposób, jakby to było w przypadku plastiku. No i też na pewno jest bardziej trwała i po prostu to dno jest jednym słowem lepsze, więc tutaj ja bym polecała jednak dno ze stali nierdzewnej. Z racji tego, że plastik, tak jak wspomniałam, może niestety zatrzymywać nieprzyjemne zapachy i też jest mniej trwały. Natomiast plusem dna plastikowego jest to, że jest ono odporne na wszelkie korozje, więc tutaj tak naprawdę jest odporne na nieprawidłowe użytkowanie sprzętu. I jeżeli ktoś nie będzie uzupełniał odpowiednio detergentów, które są wymagane do użytkowania zmywarki, no to takie dno będzie dla niego po prostu bardziej odpowiednie. To, na co na pewno ja zwrócę uwagę podczas wyboru zmywarki, będzie wyświetlacz na podłodze. Wielu producentów ma to jakby w swoim standardzie, że jest wyświetlana kropka czerwona w momencie, kiedy zmywarka jeszcze działa, w momencie, kiedy jeszcze zmywa, bo i zielona chyba, kiedy zakończy cykl zmywania. I taka sygnalizacja jest jak najbardziej ok. Natomiast niektóre zmywarki mają możliwość wyświetlania czasu pozostałego do końca cyklu zmywania, co dla mnie jest rewelacyjną opcją, ponieważ bardzo lubię kontrolować to, jak dużo czasu jeszcze mi zostało do tego, aby no na przykład coś zrobić, tak? Czyli przykładowo mam jeszcze pół godziny do zakończenia cyklu, więc w pół godziny mogę coś sobie zrobić i y, ja będę na pewno szukać zmywarki z taką opcją. Jeśli chodzi o programy zmywarki, to naprawdę nie chciałabym się tutaj na tym temacie skupiać, ponieważ tak naprawdę myślę, że nie będzie błędem, jeżeli powiem, że każdy z nas używa tylko jednego programu i ewentualnie modyfikuje ilość stopni i ewentualnie skraca czas, żeby było szybciej. No tutaj tak naprawdę ważne jest, żeby zwrócić uwagę, jaki jest zakres temperatur zmywania, czy zmywarka posiada właśnie taki program, w którym jest wyższa temperatura, przy pomocy którego będziemy mogli na przykład umyć butelki dla dziecka, przez co one się wyparzą, czy też będziemy mogli wrzucić jakiś mocniej zabrudzony garnek i ona sobie po prostu z tym poradzi. Tutaj na pewno zmywarki z dnem plastikowym nie będą miały możliwości tych takich wysokich, bardzo wysokich temperatur. Raczej tylko dno mm, stalowe ze stali nierdzewnej sobie z takimi temperaturami poradzi, więc to jest parametr, na który warto zwrócić uwagę. Ewentualnie jakiś program szybki e, dla takiego codziennego użytkowania w momencie, kiedy mamy mniej zabrudzone naczynia, to myślę, że jest to godne mm, uwagi. No i ewentualnie jakiś program eko, który będziemy mogli wrzucić na noc, on potrwa trzy czy trzy i pół godziny, ale pozwoli nam zaoszczędzić właśnie na wodzie czy też na prądzie, bo taki program eko zazwyczaj zużywa mniej właśnie wody czy prądu. Jeśli chodzi o marki, to tutaj też tak naprawdę nie chciałabym się na tym skupiać, ponieważ bardzo ciężko jest powiedzieć, z jakiej marki należy sprzęt zakupić. Najczęściej wybierane sprzęty są to sprzęty właśnie z Electroluxa, z Amiki, z Whirlpoola, Boscha, Samsunga też, więc tutaj myślę, że na te marki warto zwrócić uwagę, natomiast na pewno też są inne, różne marki godne uwagi i tak naprawdę w tych czasach jest ciężko trafić na dobry sprzęt, który będzie nam służył dwadzieścia czy dwadzieścia pięć lat. Raczej producenci już troszkę dbają o to, aby co jakiś czas ten sprzęt jednak mimo wszystko wymienić. Także tutaj ja skupiłabym się zdecydowanie na tym, co tak naprawdę jest nam potrzebne i na swoich potrzebach, żeby nie musieć przepłacać. Dobrze, kochani, w tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że ktoś chociaż skorzysta z porad i z takiego podsumowania funkcji, które oferują dane sprzęty. Tak jak mówiłam, wrzucę tutaj playlistę ze wszystkimi filmami dotyczącymi wyboru sprzętu A G D. Jeżeli jesteście przed wyborem, to zachęcam do obejrzenia, a na ten moment dziękuję bardzo za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do pozostawienia łapki w górę, jeżeli film okazał się przydatny. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć!